Kamil Szkaradek po zwycięstwie na XTB KSW 112 w Szczecinie. Zadowolony?
Zadowolony, jak chyba nigdy w życiu, no nie? Pokazałem, że przyszedł Szkara 2-0.
No właśnie, taki byłeś dosyć spokojny po wygranej w klatce, bardzo oszczędny w słowach, ale no trochę jakbyś mógł więcej powiedzieć, czy taki był plan, czy realizowałeś od początku do końca tak, jak miało być założone, czy może po prostu w klatce wyczułeś, że jest tam przestrzeń na to, żeby szukać tego poddania?
Nie no, generalnie plan był taki, żeby sprowadzać go do parteru. Wiesz, no jedno co takie nie zrealizowałem, no to miałem więcej seriami bić, a nie jedynkami. Ale czułem, że po prostu jak po pierwszej rundzie, że jak go od razu sprowadziłem, to tam jest przepaść umiejętnościami. No i generalnie tak się spodziewałem, że jak pokonam jego system kimurowy, to że raczej w parterze nie będzie stanowił dla mnie zagrożenia. No i jak już raz go sprowadziłem, no to pomyślałem, że już do końca nie ma co kombinować, tylko bezpiecznie dowieść walkę.
Jak szedłem na Twittera, to zastanawiałem się, czy bardziej po tej wygranej cieszysz się ty, czy trochę Sebastian Przybysz.
<laughs> Myślę, że ja jednak wygrana walka to jest większa euforia, aczkolwiek pozdro SEBEK, <laughs> to nie tylko dla ciebie. <laughs>
A dla kogo jeszcze? Kogo pozdrawiamy?
Dla wszystkich fanów i dla tych, których tutaj z nami dzisiaj nie było, do tego za tych, co nie mogą łyczek. <laughs> Pozdro, pozdro do Ameryczki. <laughs>
No właśnie, bez Roberta w narożniku, ale udało się, humor dopisuje, no bo jak ma nie dopisywać po wygranej? Póki co, jak obserwujemy tą kartę, no to kandydat do bonusu na pewno.
No ja myślę, fajnie jakby wpadło te dodatkowe dwa kółeczka dolarów. Nie powiem, wydam je dobrze. Aczkolwiek, no tak jak mówię, no nie chciałem zostawiać tego w rękach sędziów. Chciałem, cały czas prowadziłem decyzję, chciałem pokazać, że Szkaradek też umie kończyć, też umie nokautować. No dzisiaj poddanie, może następnym razem będzie nokaucik.
Tak często słyszymy o tych wersjach 2.0, no a ty chyba naprawdę pokazałeś i ja widziałem już w całym tym Fight Weeku jednak, jak już byłeś w czwartek, że jesteś taki nakręcony i że bardzo pewny siebie przede wszystkim. To jest kwestia dobrze przepracowanego obozu, czy po prostu takiej pewności, czy może czegoś innego?
I to, i to. Wiesz co, tak jak mówiłem we wcześniejszym wywiadzie, ja lubię być stawiany w roli underdoga. Miałem coś tak, takie samo coś miałem przed walką z Surdynem, kiedy myślałem sobie, kurde, jestem w Nowym Sączu, to będzie bardzo ciężka walka, wiesz, czułem, tak samo się czułem jak teraz, że bicie serca, duży stres, ale w końcu, wiesz, powiedziałem sobie, wiesz, czepłem się w głowę, mówię, Szkaradek, co ty pierdolisz, ty walczysz, ty trenujesz czołówką, ty się pizgasz czołówką, ty go rozwalisz, no i jak już przestawiłem sobie to w głowie, no to to, co widzieliście, tak się stało, to, co powiedziałem, tak się stało.
Tak jak byłeś za tymi plecami, to łatwo gdzieś tam się wpinało tą rękę, no bo mam wrażenie, że dość wysoko była głowa Oleksiego i sporo tam miejsca jednak, żeby przełożyć było.
No, myślę, że to kwestia tego rozkwaszonego nosa, że on szuka po prostu troszkę oddechu, jak po pierwszym, na samym początku już rozkwasiłem mu ten nos, więc dlatego myślę, że to troszeczkę ustawiło walkę, no nie, że nie mógł się tak zregenerować w pełni, no bo jednak oddychając przez usta, no nie ciężko przywrócić tak oddech, więc no myślę, że to była kwestia tego, że szukał po prostu tlenu.
No właśnie, bo poddanie, mówisz o nokaucie, ale tam jego twarz też ucierpiała swoje, a ty tak, jak ktoś napisał u nas na czacie, że miał wrażenie, że nawet się nie spociłeś, że nie widać, że walczyłeś.
No, nie no, trochę mi się spompowała tam ręka, jak szukał tej kimury, <laughs> nie powiem, że nie. Dlatego tak nie biłem cały czas i oszczędnie ją biłem, jakby miała być trzecia runda. Aczkolwiek no chciałem też pokazać, że mam ciężkie pięści, ale kurde, no jak była okazja sprowadzić i czułem się tam bezpiecznie, to uznałem, że nie ma co kombinować, trzeba wyjść zdrowy i szybko stoczyć następną walkę.
Jakieś plany już przyszłościowe są, bo no wiadomo, że szybko bardzo pytam o to i jesteś na gorąco dopiero po walce, no ale celujesz już może w jakiś termin, w jakiegoś rywala?
No wiesz co, no jeszcze chciałbym albo już pasek, albo jeszcze przynajmniej tylko jedną walkę i dopiero pasek. Aczkolwiek na razie to była moja ostatnia walka na kontrakcie, chciałbym dograć dobrze kontrakt, no i jak dogramy kontrakcik, to wtedy będę myślał o walce następnej.
No to dobrą pozycję negocjacyjną sobie zrobiłeś po tej walce.
No właśnie tak miało być, tak mi się przyśniło. Miałem trzy sny przed tą walką, raz, że POLISHCHUKA nokautuje prawym prostym, raz, że go upierdalam za pleców, a trzeci sen to był, że podnoszą mi rękę. Dwa z trzech się spełniły. <laughs> Także dzisiaj, o Jezu, dzisiaj to chyba nie zasnę.
No to jaki będzie dzisiaj?
<laughs>
No dobrze, no to leć świętować w takim razie, nie trzymamy cię, gratuluję wygranej raz jeszcze, no i do zobaczenia wkrótce, myślę.
Super, dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców, trzymajcie kciuki, bo to nie jest koniec, to dopiero początek.
Dzięki.